Siemanko, z tej strony Dawcioo i witajcie w pierwszym odcinku One in the Chamber, czyli mini gry na serwerze hivemc.eu, której polega na tym, że mamy 5 żyć, strzelamy z łuku, które zabija gracza za jednym uderzeniem oraz możemy bić się również z miecza. I myślę, że ta rozgrywka jest również spoczko. Aktualnie znajdujemy się w lobby i czekamy, aż rozpocznie się rozgrywka. Zostało do rozpoczęcia rozgrywki 5 minut. 5 minut? What? 5 sekund. Okej, zespiliśmy się w jakimś domku i za chwilę dostaniemy łuk oraz miecz i będzie spoko. Mam nadzieję, że będzie spoko. W ogóle jest ta, jeśli ktoś jest u mnie na live'ach, to może często znać tam minigrę. Okej, nice. Jak widać, za zabicie również dostajemy jedną strzałę. Okej, kolejna osóbka, nice. Też nie, chyba mi się nie udało jednak zabić tej osoby. Dobra, spróbujemy zabić. Tak, udało mi się. Super, aha. Okej. Uff, nice. Nice, mam 3 kile i prowadzę, ale mam też również 5 żyć. Czerwony proszek oznacza życie, jakby ktoś pytał. Okej. O, fuck, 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 fuck. Nie we dwóch. Dobra. Nieważne. No, może mi się uda. Uff, obok. Było blisko. Dobra, spocz go. Biegniemy dalej. Zaraz musimy kogoś zabić z miecza, albo ktoś nas zabije i dostaniemy wtedy strzałę. Aha, czyli jednak ktoś nas. Okej, tu ktoś jest. Nice. Byłem pierwszy. Dobra, tam też ktoś tam jest. No i co to było za strzał? Okej, teraz bijemy się na mieczyki. Kto to wygra? Kto to? Nice. Udało mi się zabić. Od! Czemu tak szybko zginąłem? No nieważne. Okej, mam jeszcze 2 życia i muszę... Co to było? To był taki strzał rozpaczy Dawcia. Manewr Dawcio. Okej. Jak to zginął? Teraz tego ziomeczka trzeba zabić. Tylko nie, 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 Zuku, nie, nie, nie. Dobra, dobra, nice. Nice, git. Git majonez, tu jeszcze jest jakaś dziewczyna. Nice. Widać, jest to dosyć fajna rozgrywka i wymaga skupienia. Wymaga ona skupienia na pewno. Okej. Nice, to był piękny strzał. Mam 8 killi i 2 życia. Więc szczerze jest ok, ale może być jeszcze lepiej. Może być jeszcze lepiej. Dobra, może tutaj trochę się schowam, niech mi się to HP zegeneruje. I jak widać, za jeden strzał od razu się zabija. Okej.
Nie wiem, czy też tak macie, ale skończyły się już wakacje, 2 tygodnie szkoły, a ja już chcę kolejny raz wakacje. Nie wiem, czy wy też tak macie, ale ja tak mam. Aha, koleś był za ścianą, spoko. Dobra. Nice. Uuu, on miał łuk. Okej, mam ostatnie życie. Ostatnie życie. Dobra, tu coś jest. Proszę jeszcze. Fuck, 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 to jest ostatnie życie. Dobra, mi się niestety nie udało wygrać. I spotykamy się za chwilę jeszcze raz na drugiej arenie, więc do zobaczenia. Okej, czekamy już na start kolejnej mapki i za chwilę ona się rozpocznie. Zobaczymy, jak nam tym razem pójdzie. Okej. Dobra, zostały 2 sekundy do rozpoczęcia rozgrywki i sekunda. Nice, chciałem powiedzieć. To szybka radość Dawcia. Okej, teraz... Nice. Czy uda mi się zabić tego ziomka? Właśnie nie wiem, chyba tak. Okej, taki... Wow! To nie miałoby do tego ziomka, ale okej. To jest spoko, każdy kill jest spoko. Aha, tutaj do mnie ziomek jakiś próbuje strzelać, ale ja wolę tego robić. Albo w sumie zabiję ich obydwóch. Dobra. O fuck, o fuck, o fuck! Serduszko, nie! Nie, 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 uciekaj, Dawcio, uciekaj! Przecież tak mnie pewnie zaraz zabije, jak to z łuku. Tutaj ciężko jest w ogóle uciec, więc tak naprawdę jakikolwiek ucieczka od razu naprawdę kosztuje śmiercią. O, kill za kill. Wow. O fuck, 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 fuck. Dobra, 3 serduszka. Serduszka. What? Chyba 3 życia, Dawcio, a nie 3 serduszka. Nice. Ups. Nice. Nice. <laughs> Dawcio, jaki kill. Takie. Tut. Raz, dwa, trzy. Okej, idziemy w górę. Spróbujemy go zeszczelić typka. Obok było, ale było blisko. To jest ważne. Było blisko. Okej, nice. Mam 9 killi, więc i tak jest dobrze. Ups. To nie miało tak być. Ostatnie życie. Ostatnie życie, Dawcio. Nie mogę tego zmarnować. Nie mogę tego przepaścić. Okej. Jest tu ziomek. Czy uda mi się kogoś zabić? Nie, nie udało mi się.
Dobra, zabiliśmy jedną osóbkę. No dobra, więc zrobiliśmy sobie dwie rundki i obydwie przegrałem. Jest źle. Dobra, więc ja wam dziękuję za ten odcinek i do zobaczenia w kolejnych odcinkach, więc na razie i cześć. O, mam strzałę w głowie.